Dobra, dobra, w końcu przetestowałam aplikację Edits i mam kilka przemyśleń, oto podsumowanie. Najpierw plusy. Od razu masz dostęp do zapisanych rolek i trendowej muzy. Możesz pisać swoje notatki, fajne jest to, że jednym kliknięciem przechodzisz do statystyk, automatyczne napisy za darmo to jest mega plus. Ale no właśnie, są też minusy. Efekty dźwiękowe, jest ich mało i są takie sobie. Brak możliwości dodania własnych fontów, animacje napisów takie średnie, efekty na klip też bardzo podstawowe, brak wersji na komputer i przy dłuższym montażu potrafi się naprawdę przycinać. Aplikacja Edits sama w sobie nie jest zła, naprawdę się rozwija, ale dla osoby, która już montuje jakiś czas i potrzebuje zaawansowanych opcji, to ta aplikacja po prostu nie wystarcza. Ale dla osób, które dopiero zaczynają naukę z montażem i chcą się nauczyć właśnie tych rzeczy, to aplikacja jest świetna. Czy widzę różnicę dodawania rolek poprzez aplikację Edits w zasięgach? Opublikowałam pięć rolek poprzez aplikację Edits. Nie jest to ani dużo, ani mało, ale powinna być jakaś różnica. Ja nie widziałam, żeby te rolki przełożyły się jakkolwiek na zasięgi. Jeżeli chcesz więcej takich nowinek z nagrywania i montażu, to pamiętaj, aby obserwować Umiem w media.